E, Zobaczcie, tutaj Pisal skończyła właśnie rok akademicki, bo tutaj wiecie, e, w Kambodży e, no, e, koniec roku jest ogólnie, e, khmerski Nowy Rok jest w kwietniu, a szkoła właśnie kończy się e, teraz, e, pod koniec marca. E, Także zobaczcie, tak wygląda. I tutaj jest cały dyplom. Tak wygląda dyplom. To jest ta szkoła, do której chodzi. I tu mamy, zobaczcie, coś takiego. Także bardzo, bardzo ładnie to wygląda. No i e, ten rok ma już skończony. Został jeszcze jeden rok i będzie po szkole. E, Podejrzewam, że już mogłaby zakończyć tą edukację na tym roku, ale no niby jeszcze mówi, że rok musi zrobić, nie? Także, także taka ciekawostka. E, Tak wygląda dyplom w Kambodży.